Bo jesteś silnym facetem. To mój błąd. Dzisiaj właśnie nasz zespół ma pierwszą próbę po przerwie. Zespół Imperium Zatracenia, spektaklu, który przygotowujemy tutaj na scenie w Mrągowie, w Centrum Kultury. Mam nadzieję, że będziemy mogli próbować i doprowadzić spektakl do premiery. Bardzo nam na tym zależy. Jest nas wiele osób, ponad szesnaście młodych ludzi na scenie. Także mam nadzieję, że w tych warunkach, jakie panują, uda się i publiczność, nawet jeżeli to jest pięćdziesiąt procent widzów na widowni, że będziemy mogli Was niedługo zaprosić na premierę Imperium Zatracenia. Trzymajcie kciuki, bo mamy dla Was coś naprawdę dobrego. Bardzo w to wierzę. Do zobaczenia.